No i siemanko kochani, witam Was serdecznie na kanale Detect Travel. Jesteśmy w miejscu na dzikiej plaży generalnie, a w tamtym miejscu widzieliście mnie gdzieś ostatnio, e, kiedy poszukiwałem w wodzie właśnie w tym jeziorze. Także przedostałem się przez gęstwinę, bardzo było ciężko, chyba w tym roku nie wiem, czy ktokolwiek tutaj był. No ale zobaczymy. Wychodziły tutaj wcześniej P R L, byłem tutaj tylko raz wcześniej z Equinoxem, także zobaczymy, co wyskoczy tym razem. Także do pierwszego, hej! No i tu przy brzegu wyskakuje pierwszy fanciur, bardzo wysoko bijący. Także jest to widelco łyżka. Czasy P R L-owskie. Pewnie jest tu coś nawet. Elektron, coś tam, nawet jakiś numer telefonu jest. Wow, gitara. Najpierw wyszła ta pochwa, a później szukałem tego sygnału. Już myślałem, że jakiś fajny nóż będzie, ale też fanciur. No i jest pierwsza monetka. pięć groszy. Znowu zaczynam od tych pięciogroszówek. Klątwa jakaś tego jeziora, ale na pewno będzie jeszcze dobrze. Czułem, że to będą dwa sygnały i wyskakuje złotówa P R L. Także znowu możemy się pobawić w challenge. Nowożytne do starożytne. W sensie do P R L-ków. Także mamy na razie jeden do jednego. Dobra. O. I nawet kapsel wyskoczył. <laughs> Git. A więc koło złotówy wyskakuje piątak. Także mamy dwa jeden w P R L. No git. Mamy kolejny P R L. Dyszka. Tak jest. dziesięć złotych P R L. No gitara. Trochę się namęczyłem kopiąc wody po pas, a naprawdę nie widać cewki, nie widać sita, gdzie się kopie, więc trochę jest to takie problematyczne, ale jest przynajmniej zabawa. Jest dwadzieścia groszy, ale zobaczcie, jak to wygląda. Zarośnięte mega. No, myślę, że początek dwa tysiące, także jest kolejny moniak, ale tym razem współczesny. Także gitara. cztery trzy w nowożytnych. dziesięć groszy. Git. Lecę dalej.
No jest, kochani, wytargałem w końcu złotówa z P R L. Także mamy cztery do czterech, ale kopnąłem chyba dopiero za czwartym razem. Głębokość, nie wiem, trzydzieści centymetrów minimalnie. Minimalnie tam była dziura. Także jest wykopany P R L-ek. P R L goni nowożytne, a ja non stop tutaj w pasie tej dzikiej plaży się znajduję. Także lecimy dalej. Tym razem porządny kawałek pierścienia wiodącego. Zobaczcie, łapy usmarowane naprawdę od tych dekli, które są wyrzucane do wody, stare P R L-owskie. Ale tutaj wychodzi jakaś druga wojna światowa. Także jest kolejny kawałeczek. Całkiem niedawno tam gdzieś wcześniej też znalazłem kawałek pierścienia wiodącego. Także tak, wychodzi też druga wojna. No ekstra. No i wpada znowu P R L, czyli mamy pięć do czterech. Zobaczcie, jaki piękny stan. Pięciogroszówki. Piękny. Rocznik sześćdziesiąt pięć albo pięćdziesiąt pięć. Także pozdrawiamy rocznik pięćdziesiąty piąty i sześćdziesiąty piąty zarazem. To się jeszcze nie zdarzyło, a sygnał jest jeszcze obok. W jednym dołku dwie monetki. Podejrzewam, że to P R L, no bo co innego. Tu by mogło być. Zobaczcie, jaka piękna panierka. Chyba dyszka. Nie, dwie dyszki. Dwie dyszki i... O, pięćdziesiąt groszy. No to to jest niespotykane. <laughs> Nowożytne i starożytne. Jest chyba sześć cztery było. Jednej chyba tam nie nagrałem, więc jest siedem pięć. A jeszcze jedna monetka jest obok, więc zaraz kopię. Super, kurde. Z jednego dołka, gitara. Coś słyszę jeszcze obok. Także jest siedem sześć dla P R L-ki. Super. Jest kolejna P R L-ka, złotóweczka. Także P R L-ka nie daje za wygraną. Normalnie jakbym oglądał siatkówkę, powiem wam. <laughs> osiem sześć. No, ucieka P R L-ka, ucieka. Ale słyszę jeszcze jakiś sygnał. Jest, jest, jest. To zawsze cieszy. Dwójeczka. Cóż by innego to by nie mogło być jak dziewiętnastka. Jest. I to w jakim stylu? Jest chyba osiem siedem. Także, także to już chyba po przerwie technicznej jest. Więc z grubą parą zaczyna w tej chwili nowożytnie monetka sypać. Także dobra, zobaczymy, jak się skończy być może pierwszy set. No chyba tak długo nie będę chodził, ale w każdym razie jest osiem siedem. Gitara. <laughs> W jakim stylu, kochani, w jakim stylu, jak oni to robią. Te nowożytne monetki, jest piątaczek. Ale bajera. <laughs> osiem osiem. No mega, no kurde. Super, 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 super. osiem osiem. Coś tak chmurka naszły, więc nie wiem, czy nie zacznie kapać. W każdym razie jest osiem osiem, no nowożytne się bronią. Nowożytne kontra P R L. I wychodzą na prowadzenie nowożytne monetki. Jest kolejna piątunia. Jest kolejna piątunia. Już dwanaście ziko wyszło tutaj z takiego spotu. Także tak oni to pięknie robią. Trzy punkty pod rząd. Gitara. Czy ja dobrze widzę? Zobaczcie. Ale beka. Normalnie zlepek monet. Widzicie to? Dwie monetki się zlepiły do siebie, ale... Co? <laughs> No nie wierzę. Kolejny piątak. Kolejny piątak, kochani. I dwójka. Jak to jest możliwe, że to się... No zlepek to nie był, ale one leżały koło siebie. No kurde, sami widzieliście. No masakra. Nie wierzę. Ale jazda. Normalnie spot. Spot. Parę P R L-i i parę nowożytnych razem. No kurde. Tego bym się nie spodziewał. Jednak policzyłem i jest dziesięć dziesięć. <laughs> Jednak ta piątka to jest dziesiąta monetka z P R L-ki. Także gramy dalej. Znowu. Znowu. Ale dziwnie. Jeden grosz i pięćdziesiąt groszy. No kurde, dwa punkty. To nie jest koszykówka. To nie jest koszykówka, proszę Państwa. Ale jest dwanaście, jest dwanaście dziesięć. Tak się zastanawiam, do ilu grać. Hmm. Myślę, że mnie napadnie w końcu. Mamy monetkę i kto odbija piłeczkę? pięć złotych z P R L, tak? Tak jest. Czyli mamy dwanaście jedenaście, no. Broni się P R L w tiebreaku broni, więc chyba gramy do piętnastu. Wpada łuseczka. Ja się nie znam i nie będę się znał, dlatego że ją za chwilę wyrzucę, ale tutaj macie cyferki. Chyba trzydziesty siódmy rocznik, tak? O ile dobrze kojarzę. Także gitara, ale mi się nie przyda.
Lecę dalej. Kolejna piątunia. Tym razem znowu P R L i mamy po dwanaście. Łeb w łeb idą do piętnastu. Jest pierwsza biżuteria z dzikiego kąpieliska. Szajs metal, miedziucha jakaś. Ale jest, jest sztuka, liczy się. Gitara, a wciąż w monetkach czternaście do dwunastu, w tej chwili jeszcze w P R L-ach, także bardzo blisko wygranej P R L-ki są. No nic, zobaczymy. Mamy ostatnią krągłość dzisiejszego dnia. Bardzo leciutka, czyli wiadomo, P R L wygrywa P R L piętnaście do dwunastu w tiebreaku. Gitara. Także kochani, widzimy się na podsumowaniu. Witam Was bardzo serdecznie na podsumowaniu. Jak zresztą sami widzieliście, P R L-ki zwyciężyły w tiebreaku nad monetkami nowoczesnymi. Także zobaczcie sami, jakie monetki wpadły. Także tutaj wpadło piętnaście monetek P R L, nie będę ich liczył, jednak zwyciężają nad nowożytnymi, to znaczy, że te miejsce jest tak mniej przeszukiwane, bądź praktycznie niemalże wcale. A z nowych wpadło no piętnaście, siedemnaście, osiemnaście, ponad osiemnaście złotych, także super. Znajdką dnia nie okazał się jednak ten tutaj kolczyk, a okazał się zestaw taki fajny z P R L, który widzieliście praktycznie na samym początku tego nagrania. Taki widelco, łyżka, zestaw do taki podróżny jakiś tam, wiecie. Także nie mam go tu przy sobie, ale gdzieś tu zdjęcie będę miał pokazane. Także kochani, to na tyle, co mam przygotowane dla Was dzisiaj w tym nagraniu. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, e, komentarz, no i suba, jeśli jeszcze tego nie robicie, plus oczywiście dzwoneczek. A dlaczego? Dlatego, że będziecie pierwsi oczywiście, kochani, którzy zobaczycie nowy filmik na tym kanale. Także dzięki, że oglądaliście do końca. Pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się. To cześć, hej!